W poprzednim filmie rozebraliśmy silnik z Audi S cztery, które zjechało do nas na lawecie. Wstępna diagnoza: wypadanie zapłonu na ósmym cylindrze. Po pomiarze kompresji okazało się, że jej tam nie ma. Dzisiaj dokonamy dalszej rozbiórki i dokładnych oględzin, co było przyczyną braku ciśnienia sprężania na ósmym cylindrze. Wałki są odkręcone, wszystko odkręcone. Ściągamy tą głowicę. Zobaczymy, co tam się wydarzyło. O kurwa! Tutaj mamy uszkodzenie na tej stronie, czyli na ósmym cylindrze widać, że coś tam się obijało. Co do cylindrów, wyglądają dobrze, ale dopiero jak wyjmę tłok, to będę znał, miał cały obraz na ten cylinderek. No i tutaj widać, że też coś się obijało, więc muszę wyciągnąć, muszę wyciągnąć tłoki, yy, bo nie ma kompresji. Nie ma kompresji, więc może pierścień poszedł. No nic, trzeba to wyciągnąć i sprawdzić, co tam się wydarzyło. Yy, co do zaworów, to wydaje mi się, że one się domykają. Wydaje mi się, że te zawory są domknięte. Raczej nie są krzywe, ale rozbiorę tą głowicę i wtedy będę wiedział. Rozbiorę chociaż tą stronę póki co, żeby zweryfikować, zdiagnozować. Ale zobaczcie, jaka rolka do wymiany.
Możesz mi pomóc w rozwijaniu kanału poprzez zalajkowanie tego filmu i danie suba. No i napisz komentarz.
Już zauważyłem, uu, stary rozrząd tutaj lata w tej misce, ale wiecie co? Bardzo gęsty olej. Bardzo gęste to jest. O kurde, a tutaj aż papka, zobaczcie, jak to się lepi. Co to jest? O. Bardzo, bardzo gęsta mazia. Nie wiadomo, co to jest. Nieznajomego pochodzenia. No ale taki syf tutaj lata w tej misce. Yy, naprawdę nie jest duży problem ściągnąć tą miskę. Można zrobić to na samochodzie, na samochodzie nie trzeba yy, sanek ściągać. Ładny dostęp jest. Warto tą miskę chociaż ściągnąć i wyczyścić, żeby mieć pewność, że taki syf nam nie będzie latał po silniku. A jak wygląda siteczko? O, w siteczku też mamy, zobaczcie. Co to silikon, chyba miękkie, a tu też silikon. W siteczku też mamy, tutaj na przykład mamy już plasticzek. E, też kilka elementów lata, ale wiecie co, ja ten silnik odwróciłem do góry nogami, więc podejrzewam, że tych elementów tam było więcej e, w tej misce, tylko one sobie spłynęły w dół, ale i tak ten silnik idzie do rozbiórki, więc na pewno je znajdziemy. O, tutaj mam coś. O, zobacz ta. O, widzicie to? Czy nie widzicie? No chodź tu. Chodź tu. No, tak jak mówiłem, więcej tych elementów. Tu gdzieś mi się schował ten plastik. O, zobaczcie. Dobra, ja go sobie przesunąłem. A, rękawiczki założę, właśnie. Założę rękawiczki. Założę sobie rękawiczki i od tego zacznę, będę dalej rozbierał ten silnik. W dobie pandemii, na początku, jak nie było rękawiczek, albo były za kosmiczną sumę, to ja takie rękawiczki, pamiętam, zamawiałem za sto pięćdziesiąt złotych paczkę. No bo niestety nieraz trzeba je zakładać, chociażby do przegubów. To, słuchajcie, jedna para, to jedna rękawiczka z pary potrafiła być na przykład S K, a druga X L K. Takie były ładne rękawiczki. To za sto pięćdziesiąt złotych człowiek kupywał. Dobra, idę po klucz i biorę się do roboty.
Zrobię kilka obkrętów wałem korbowym w celu sprawdzenia, czy chociażby yy, stópki są dobrze poukładane, bo już miałem taką naprawę, że były źle, ale widzę, że są dobrze. A tutaj mamy wcięcie na naszą blokadkę wału korbowego, także ściągamy wadliwy tłoczek i zobaczymy, co z nim jest. A żeby rozebrać dokładnie jeszcze silnik, bo nie jest rozebrany w całości, to musimy ściągnąć kolejną część bloku, bo on składa się z trzech.
To. Ha, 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 ha. Odkręcam paneweczkę dolną. Zobaczymy, czy jest przypalona. Jak nie jest przypalona, to dobrze. Ale i tak odkręcę wszystkie panewki, wyciągnę tłoki, uporządkuję je. Żeby był porządeczek, porządeczek, porządeczek. O Boże Święty, skąd ta rysa? Skąd ta rysa? Ta rysa skąd? Przecież jej tam nie było. Ja pierdzielę. Chyba odkręcę kolejną. Sprawdzimy, czy rysy nie ma, może jest. Także biorę sobie do roboty, roboty, roboty.
Co to się stanęło z tym? Co to się stanęło? Dlaczego? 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 Boże święty, pierścień się przylał, przylał, przylał się.
Ten jest sklejony z tłokiem, dlatego nie było kompresji. A tak to pierścienie całe są. No, widzicie? Ten jest sklejony z tłokiem górny. I przez to nie ma kompresji. Zawiesił się pierścień. No ale tłok jest uszkodzony. Hmm. Najgorsze, że on ma taką ostrą krawędź tutaj. Zobaczymy, czy da się coś z nim zrobić, z tym tłokiem. <clears throat> No to tak to wygląda. To przez to nie miał kompresji. A ten efekt, myślę, yy, jest przez to, że coś wpadło, więc rozkręcimy kolektor ssący i do niego zajrzymy.
No i blok został rozebrany, to są dwie części jego, trzecia leży na stole. Wał korbowy będę mierzył, jakie ma wartości pod panewki. Tutaj mamy górną część bloku. Tuleje są bardzo ładne, tuleje są ładne, a jeszcze górę ściągnę od zaworów. E, I co? I ładnie go wymyjemy. E, tutaj będzie ro- robiona jedna tuleja. Tulejowanie, dlatego że tutaj jest uszkodzenie od tłoka. No i tłok ósemka, pierścień zlepił się z tłokiem po drugiej stronie. Czy już ruszył? O, już się odlepił, ale był zlepiony. Także co do... A, bo tu siódemka. Pardon. Tu mamy ósemeczkę zlepioną, widzicie? Późno i nie myśli. Tu mamy ósemeczkę, ja sobie pozaznaczałem te tłoki według e, karteczki, czyli ósemeczka idzie tutaj, wiadomo, lustrzane odbicie było, trzeba uważać, co się robi. E, pierścień zlepiony, tłok muszę ściągnąć, rozebrać, wyczyścić i e, czy do wymiany? Pomierzymy, zobaczymy. Także tutaj są elementy z tego silnika. E, już, o, młotek, młotek, nie, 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 nie. Najgorsze wydarzyło się, co mogło się wydarzyć. Jak ja tego nie lubię. O, za grube dupsko mam. No tak. Dobra, niech sobie leży tutaj. Eee, do kół, do kół nie doszły mi jeszcze uszczelki, więc ich nie poskładałem. Ale tak to wygląda. Tutaj mamy organizery, lewy, prawy. Wałki są poukładane, także mam bardzo dużo mycia, czyszczenia, więc zejdzie się na pewno cały dzień. Eee, to chyba już mówiłem, rozkręcę do zaworków i spadam do domu dzisiaj, bo jest już późno, a jutro rozkręcę kolektor ssący i zobaczymy, co tam się wydarzyło, bo tam coś ewidentnie w nim lata, więc zobaczymy tak naprawdę, co było przyczyną. No i już. To do domu. Do jutra. Hej.
Czyli przyczynę już znamy. Przyczyną jest ta klapa wirowa, nieprawidłowo zamontowana. No bo widać, że śruby puściły i sobie poleciały do głowicy, więc zobaczcie, ktoś chciał sobie zrobić klapkę, a doszło do remontu silnika. O, złamane. I tu latają kolejne śruby. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Trzeba znaleźć kolejną, bo gdzieś zaginęła w akcji. Nie wiem gdzie. Muszę przejrzeć ten kolektor dokładnie. Hmm. Ale jak to się wydarzyło? Nie wiem, to zostało przyciągnięty gwint? Cholera go wie, co to. W ogóle to się bardzo słabo trzyma. To musiało się w jakiś sposób wyrobić i wypaść. No ale co, jest podkładeczka, jak widzicie. Więc pękła śruba. No na to wygląda, że po prostu pękły śruby. Widocznie zostało za mocno dokręcone, e, przyciągnięty gwint i dlatego to też pękło. Trzeba to rozebrać, trzeba to poprawić. No to co, składamy silniczek. Ja go wymyłem, wyczyściłem dół, więc bierzemy się za robotę. A jeszcze Wam pokażę, jak e, czyszczę te elementy. Ja się nie bawię, słuchajcie. Wiadomo, nożykiem, yy, nożykiem te z grubsza, ten silikon z grubsza ściągam, a ten silikon, który zostanie, to normalnie biorę druciaczka i jadę. E, tutaj mamy element po wstępnym myciu, ale widać, że jeszcze wygląda słabo. Tutaj już był myty ze trzy razy, więc e, jest ok. No ale zobaczcie, jest tutaj silikon. Biorę bezszczotkową, bo ona daje radę, więc <clears throat> jest dosyć mocna. No i jadę sobie elegancko.
No i zobaczcie, jak to wygląda. Przetrę to szmatką, otłuszczę. Jest naprawdę spoko. Więc nie ma co się bawić. Ręczna robota odeszła w zapomnienie. Tutaj trzeba działać szybko, precyzyjnie. O, i stanowczo, że tak to powiem. No a to widzieliście, jaki jest. Tutaj mamy A sześć cztery dwa. Do wymiany będą zawory, uszczelka pod kolektorem, więc będziemy ją ściągać. Uszczelniacz wału korbowego i inne elementy, które mam tutaj, typu pasek, jakieś tam pierdoły. E, mamy wyciek. Na pewno wyciek jest z tej części. Jak on dostaje ciśnienie oleju, tam jest taka stalowa uszczeleczka pod tym kolektorem i widać, że on się tędy sączy wszędzie. A pęd wentylatora już rozpierdziela nam ten olej po całym silniku. Także ciężko stwierdzić, gdzie jeszcze jest wyciek, bo wszystko jest takie brudne, jak widzicie na załączonym obrazku, także trzeba to wszystko wymyć. Kolektor został zdemontowany. Tutaj mamy wyciek z podstawy, jeszcze świeży. Widać, czyli się stąd sączy i to nieźle. Podejrzewam, że albo ktoś kiedyś rozbierał i silikonem zalepił, albo ta uszczelka jest twarda jak kamień. No i ściągamy ten cały, najpierw to umyjemy, ściągniemy. Dobra, co będę pierdzielił, patrzcie lepiej.